Z nami Krzychu Wątroba, Kwr Knury. Można powiedzieć bohater dwóch spotkań, bo ci, co oglądali, na pewno widzieli twój świetny performance. Krzychu, jak ty to robisz?
Nie wiem, ja to trochę tutaj interpretuję jako sukces drużynowy, nie tylko mój indywidualny, bo to dzięki drużynie właśnie dostaję zajawkę po udanym playu, te pochwały, które lecą, czy właśnie to nakręcanie się, no to to jest właśnie to, co mnie napędza do takiego dalszego. Dzisiaj był zajebisty dzień, mój jeden z lepszych, także tutaj też dzień zrobił swoje na pewno. No i tak jak mówiłem, że zasługa, nie odbieram tego jako zasługę indywidualną, ale właśnie drużynową.
W meczu o brąz było nerwowo. Czym według ciebie wygraliście ten mecz?
Myślę, że zachowaliśmy spokój do samego końca, graliśmy swoje po prostu, nie denerwowaliśmy się na siebie, tylko była faktycznie taka pozytywna atmosfera do samego końca. Mimo że na przykład z 11-8 wynik się zrobił 11-11, to nie było napinki. Graliśmy po prostu swoje, do samego końca doprowadziliśmy właśnie ten mecz tym spokojem. Nawet w ostatnim punkcie, pomimo kilku tam spornych sytuacji, nie daliśmy się wyprowadzić z równowagi.
Czy Knury będą dzisiaj świętować coś? Co prawda brąz?
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Okej, super.
Jest brąz, jest zajebiście.
Gratulujemy, Krzychu, super występ i dzięki bardzo.
Dzięki.